Panie Marszałku, Panie i Panowie Senatorowie, wsłuchiwałem się dobrze w to, co zostało zacytowane jako fragment uzasadnienia uchwały komisji o odrzuceniu projektu uchwały i znalazłem tam tylko jeden argument, że Sejm już taką uchwałę podjął, a drugi, że czterechsetlecie to upłynęło w ubiegłym roku, parę miesięcy temu. Zastanawiałem się nad tym i nawet szukałem trochę w przepisach, ale nie znalazłem nigdzie takiego przepisu, który powiedziałby, że jeżeli w jakiejś sprawie Sejm podjął uchwałę, to Senat nie może jej podjąć. Więc apeluję z tego miejsca, żebyśmy tego argumentu nie brali pod uwagę, bo on nie ma żadnej podstawy prawnej. Jeżeli ten argument oddalimy, to pozostaje co? Czyżby brak uznania dla wielkich zasług księdza Piotra Skargi? Cała dotychczasowa wymiana zdań, dyskusja na to nie wskazuje. Wydawało się, że wszyscy mamy uznanie dla tego wybitnego kapłana, męża stanu i uczonego, który troszczył się o silne prawo i o egzekucję prawa. Czyż powtórzenie naszego uznania za Sejmem, który zrobił to wcześniej, to jest jakiś błąd albo wyraz niesamodzielności w naszym myśleniu, w naszym stanowieniu? Ja tego argumentu nie mógłbym przyjąć, gdyby taki został podniesiony. Nikt go zresztą nie podnosił. Więc reasumując to wszystko na trzeźwo, na spokojnie, dochodzę do wniosku, że nie ma żadnego merytorycznego powodu, dla którego Senat nie mógłby podjąć dzisiaj takiej uchwały komemoratywnej, która przypada raz na 400 lat na dodatek. Apeluję zatem, żebyśmy poniechali tych argumentów, które nie zasługują na uznanie, a wzięli pod uwagę ten jeden najważniejszy, ten historyczny i wielki, który nie powinien być zapomniany, wkład księdza Piotra Skargi do naszej kultury prawniczej, do naszej myśli państwowej, do naszej myśli historycznej. Dziękuję.
Dziękuję.